Witam, jestem Happy Miki dziesięć, a to jest pierwszy odcinek z cyklu Zagrajmy w Minecraft. Yy, w tym Zagrajmy będzie nam towarzyszyć jeden tekstur pack i trzy modyfikacje. Ten tekstur pack nazywa się Faithful trzydzieści dwa Pack. Mm. Yy, yy, a trzema modyfikacjami są Tale of Kingdoms, Optifine i Rei's Minimal. Yy, bierzemy single player, mm, create new world. A, taki sobie świat weźmiemy. Yy, create new world. No zobaczymy, co nam się wygeneruje. Szybciej te czanki. Niech się... O, już. Okej. O, ładnie. Dobrze, start new conquest. No i wiedziałem, że mi się teraz za... Ym, zrobię krótkie cięcie i widzimy się za chwilę. Okej. O, motor. Motor przejechał. Wow, tu, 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 tu. Niezłe. No, fajnie się nam wygenerowało. No i mam takiego skina, y, tego wojownika z Zeldy. Napiszcie mi w komentarzach, jak on się nazywa. No i dorobiłem do niego ciasteczkowego potwora. Nie ściągałem od nikogo, więc proszę mi nie pisać. A jeżeli ktoś ma takiego samego skina, to bardzo przepraszam, naprawdę. No i nasza forteca. Teraz pójdziemy sobie do Guildmastera, żeby podpisać kontrakt. A, lagi, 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 lagi. Lagi. Yy, poczekajcie chwilę. Yy, wow. Extreme. Normal, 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 normal. Short. O, taki. Taki chyba będzie dobry. <clears throat> Mam nadzieję, że taki będzie dobry. Okej. Wow! Półki z książkami fajnie wyglądają.
Tu mamy tego. Mhm. Nie wiem, czy to bibliotekarz, czy kto to. A, a mm, trochę czytałem o tej modyfikacji i podobno jak y, będziemy chcieli wybudować sobie królestwo, takie nasze, nie takie zbudowane, to mo- mamy go wziąć, y, żeby on szedł za nami i w- pokazać mu, gdzie ma budować królestwo. I tam będą różni ludzie i tak dalej. O, sk- what the f... What the hell? Y, pf, o, pf, e, pf, okej. Pe- pewnie teraz jakieś chuchanie było, no to bardzo przepraszam. <clears throat> No i jest też Guildmaster. Ładny. <laughs> Sync and Contract. Mm, tutaj, no, tutaj musimy... O! tysiąc pięćset złota. Znaczy pieniążków. Pieniędzy, monet. Dobra, będę mówić monet. Y, co mamy? Easy, okej. Mm. Mhm. Okej. Uwaga, ludzie. <gasps> Uwaga, jak to było? A, Sword Form. Dom, do, do, dom. Mam Excalibur. O, Excalibur. Aj. Jaj, brawo, brawo. O, krowa. Nie podobasz mi się. No, skacz, skacz. Doing. Zrób to. Zrób to, come on. Wiem, że potrafisz. Wiem, że potrafisz. Eee, nie tu. Nie. O nie, co się stało, krówko? Co się stało? Dobra, zaczynamy od rąbania drzewa. Jeżeli mnie bardzo źle słychać, to też przepraszam. Na drugi odcinek się postaram, ale jak jest dobrze, to bardzo dobrze. A, i mam coś wam do powiedzenia. Y, chciałbym serdecznie pozdrowić... Yy, dajcie mi chwilkę. Ch- Chciałbym serdecznie pozdrowić Mikiego X D. Yy, serdecznie zapraszam do subskrybowania jego kanału. Yy, naprawdę yy, ma fajne filmy. Wysyłajcie mu subskrypcję. Bar-, yy, bardzo, ale to bardzo fajne filmy robi. Mm, mi się bardzo podobają. Yy, co to jeszcze? No, naprawdę, la-, lajkujcie jego filmy, subskrybujcie. On bardzo ma fajne filmy. Zachęcam w ogóle do oglądania jego filmów. Tak. E, okej. Mm. Do Kowala sobie pójdzie? E, nie, po co? E, Mm. A, i zachęcam do subskrybowania mojego kanału, <laughs> tak w ogóle. Aha. Zrobimy sobie podstawowe narzędzia. O nie! Kurde, topór mi jest potrzebny. Ale poczekajcie. Od razu, od razu, żeby coś było. Okej, mamy... Uuu, pięć. Okej, za chwilę będzie sześć. Ja. O, już siedem minut. Lololololo, trololo. Wow, wow, wow. Wow. Okej, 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 okej. No i jest topór. Okej, więc pójdziemy sobie. Zaraz, chwila. A, okej. A i napiszcie mi, proszę, proszę w komentarzach, proszę napiszcie mi do y, jak używać banku. Nie, nie uważajcie mnie za frajera. <gasps> Nie wiesz, jak, co się, y, jak korzystać z tego banku. <gasps> No nie, naprawdę nie wiem. Proszę napiszcie, nie śmiejcie się. Jej, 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 jej. O, o, o. Tak sobie tego wykopię. Z dziesięć, dwanaście. Nie, dobra, tam jeszcze trochę wykopię. Lol. Um, widzicie to samo co ja? U Multi Gameplay Guya było podobne, no nie? Zagrajmy z Multi. Był zamek i przy, przy oceanie, ale tutaj terenu takiego podobnego nie było. Ale bardzo podobne, muszę przyznać. Okej.
Co ja robię? Gdzie tutaj postawić sobie roślinkę? Tup. Nie, nie, nie. Mm, tutaj. Czemu nie? Tak, wyjmij miecz i pilnuj. Czekajcie. Weźmiemy sobie barrier. Okej, teraz sobie tak wezmę. O, tak. I C. Y,